Stalker dwa z premierą w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Mamy teaser i gameplay nowej Amnezji. Czy Gothic trafi na konsolę? To tylko niektóre z materiałów, o których dzisiaj usłyszycie. Witam wszystkich na nowym kanale o grach. Payday dwa miał premierę w dwa tysiące trzynastym. Po dziesięciu latach otrzymamy kontynuację serii. Studio Starbreeze postanowili skupić się na dodatkach do poprzedniej części, jednak w dwa tysiące dwudziestym trzecim wszystko ma się zmienić. pierwszego stycznia na Twitterze oficjalne konto Payday opublikowało teaser, datę premiery i stronę Steam. Fabuła gry ma dziać się w Nowym Jorku kilka lat po wydarzeniach z Payday dwa. Będziemy mogli wcielić się w członków gangu, a sama rozgrywka ma być nastawiona na kooperację, jednak będzie możliwość samodzielnej rozgrywki. Według informacji gra ma ukazać się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim na komputerach PlayStation pięć i Xbox S i X. Niestety w tym momencie nie wiemy nic więcej na temat samej gry. Jeżeli jesteś fanem serii, to już w tym momencie możesz dodać grę do listy życzeń serwisu Steam. Gra będzie wspierała polskie napisy i interfejs. Jeżeli nie grałeś w serię Payday, to teraz jest na to najlepszy czas, ponieważ gra jest w promocyjnej cenie. Pierwszą część gry kupisz za pięć trzydzieści dziewięć, a Payday dwa za trzy pięćdziesiąt dziewięć, ale uwaga, promocja kończy się piątego stycznia. Silent Hill to jedna z tych kultowych serii gier, które raczej szybko się nie skończą. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się o kolejnej odsłonie, czyli The Short Message. Co ciekawe, informacje o tej grze nie pochodzą z oficjalnych źródeł. Wszystko, co wiemy o grze, a nie jest to dużo, wiemy z przecieków. We wrześniu gra dostała swój rating w Korei, a teraz na Tajwanie. Otrzymaliśmy logo gry, które teraz możecie zobaczyć na ekranie, oraz pierwszy opis fabuły. Opis gry przetłumaczony przez Google Translator brzmi następująco. Anita przybyła do opuszczonego mieszkania, aby spotkać się z przyjaciółką Mają, lecz z niewyjaśnionych przyczyn obudziła się we wspomnianym mieszkaniu i została w nim uwięziona. W związku z tym musi podjąć próbę ucieczki przed własnymi lękami oraz potworami, które czyhają na nią w korytarzach. Do tego musi również odkryć prawdę o niedawnych wydarzeniach i spróbować się wymknąć, zanim wyczerpie się jej wola przetrwania. Wygląda na to, że gra wyjdzie na PlayStation pięć. Za grę odpowiada studio Konami. W tym momencie na temat gry nie wiemy nic konkretnego, oprócz informacji, które przedstawiłem chwilę temu. Kolejny horror w tym materiale to legendarna Amnezja, spopularyzowana przez youtubera PewDiePie. Amnesia Bunkier, bo tak nazywa się kolejna gra z tej serii, będzie klimatycznym survivalowym horrorem. W kolejnej odsłonie będzie można używać broni palnej czy wykorzystywać wybuchające beczki. Oprócz teasera do sieci trafił gameplay pokazujący wspomniane mechaniki. Frictional Games zapewnia, że bunkier będzie równie lub bardziej klimatyczny od poprzedników. Pierwsza Amnezja skupiła się na klimacie, natomiast bunkier nastawi się na akcję, co może wpłynąć na wspomniany klimat. Jak będzie, dowiemy się już w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Amnesia Bunkier zadebiutuje na P C-tach, PlayStation cztery, Xbox One i Xbox Series S i X. Na tą chwilę polski język nie jest obsługiwany. Gothic to kultowa seria gier. Nie wszystkie gry z tej serii były przyjęte ciepło, ale to nie zniechęciło twórców do eksperymentowania. Gra niemieckiego studia doczekała się mnóstwa dodatków i modów, jednak z grą jest pewien problem. Aby w nią zagrać, musisz posiadać komputer stacjonarny. To może się wkrótce zmienić, ponieważ oficjalne konto marki na Twitterze opublikowało noworoczne życzenia wraz z ciekawym zdjęciem. Wraz z końcem roku chcieliśmy podziękować każdemu z Was za wsparcie. Gothic nie byłby tym, czym jest bez Was. Szczęśliwego nowego roku bezimienni. Niech nowe lata przyniosą Wam pełno niespodzianek. Życzenia są super i podpisuję się pod nimi, jednak dołączone zdjęcie wywołało palpitację serca u największych fanów serii. Widać na nim Nintendo Switch, na którym odpalony jest Gothic. Czyżby to była oficjalna zapowiedź, że legenda trafi na konsolę? Stalker to gra, która bardzo mnie zaskoczyła w dwa tysiące siódmym. Seria doczekała się czterech gier. Wygląda na to, że nie będzie kolejnego dodatku, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim mamy otrzymać Stalkera dwa. Gra miała ukazać się w grudniu dwudziestego drugiego, jednak ze względu na konflikt gra opóźniła się. Serce Czornobyla, bo tak ma nazywać się gra, otrzymała oficjalny zwiastun zatytułowany Chodź do mnie. Sam zwiastun trwa niespełna trzy minuty, ale pokazuje dość sporo, aby przyciągnąć wzrok fanów. Oglądając zwiastun nie można nie zwrócić uwagi na przepiękne widoczki. Rozgrywka pokazana w zwiastunie wygląda bardzo dobrze, możemy spodziewać się mnóstwa akcji okraszone świetnymi efektami i mam nadzieję ciekawą fabułą. Opis wskazuje na otwarty świat i nieliniową rozgrywkę. Czy obietnice twórców się spełnią? Zobaczymy już niedługo na P C-tach oraz Xbox X i S.